Dzień dobry, witajcie u mnie na kanale. Dzisiaj będziemy czytać książkę pod tytułem Detektyw Pozytywka autora Grzegorz Kasdepke. Jest to książka, która również jest lekturą dla klasy drugiej szkoły podstawowej. Zaczniemy od wstępu, co nam tutaj autor życzy miłego i w tym odcinku usłyszymy zagadkę numer 1. A więc detektyw Pozytywka to postać sympatyczna, ale i dziwaczna. Przykład? Proszę bardzo. Detektyw Pozytywka uparł się, że w walce ze złoczyńcami nie będzie używał innej broni poza kaktusem. Kaktus i intelekt. Oto oręż naszego bohatera. Oręż, dodajmy, niezwykle skuteczny. Książka, którą, drogi czytelniku, właśnie czytasz, jest książką niezwykłą. Będziesz bowiem mógł rozwiązywać wraz z detektywem Pozytywką wszystkie opisane tu zagadki. O tym, czy rozwiązałeś je prawidłowo, przekonasz się, zaglądając na koniec książki. Jeżeli nie, nie przejmuj się. Detektyw Pozytywka także nie od razu stał się detektywem. A jeżeli tak, no to gratulacje. Kto wie, może kiedyś pomożesz detektywowi Pozytywce walczyć ze złoczyńcami? Miłej zabawy życzy autor. Zagadka pierwsza, czyli gdzie są moje skarpetki w delfiny? Agencja detektywistyczna Różowe Okulary jest maleńka. Mieści się w niej jedynie stojący na parapecie kaktus. Innej broni detektyw Pozytywka nie posiada. Mini stolik z wymalowaną na wierzchu szachownicą, dwa składane krzesełka wędkarskie, elektryczny czajnik, który chyba się zepsuł, bo już od 2 tygodni detektywowi Pozytywce nie udało się zagotować w nim wody. No i sam detektyw Pozytywka, właściciel i pracownik agencji Różowe Okulary w jednej osobie. Żaden interesant już tu nie jest w stanie się wepchać. No, chyba że w środku nie ma akurat detektywa Pozytywki. Pytanie tylko, po cóż by wtedy ktoś miał przychodzić? Nie jest to jednak żaden problem, przynajmniej zdaniem detektywa Pozytywki. Bowiem i tak prawie nigdy nikt się do niego nie zgłasza. Zwykle to on sam trafia na zagadki, które ciekawią go na tyle, że koniecznie chce je rozwikłać. Chociaż czasami ktoś jednak puka do drzwi agencji. Są to najczęściej dzieci. Jedyne istoty, które traktują detektywa Pozytywkę poważnie. Tak było i tym razem.
Dzień dobry, wyjąkała maleńka, zapłakana dziewczynka. Jesteś Zuzia. Wpadł jej w słowo detektyw Pozytywka. Mieszkasz dwa piętra niżej. Agencja Różowe Okulary mieści się na poddaszu starej kamienicy, gdzie wszyscy wszystkich dobrze znają. Tak, bąknęła Zuzia, i zginęły mi moje skarpetki delfiny. Dopiero teraz detektyw Pozytywka zauważył, że Zuzia stoi w klapkach nałożonych na gołe stopy. Jak to? Zdziwił się. Miałaś je na nogach, kiedy zginęły? Nie, Zuzia pociągnęła nosem. Właśnie chciałam je założyć i okazało się, że zginęły. Detektyw Pozytywka zrozumiał, że jeżeli za chwilę czegoś nie zrobi, Zuzia zaleje łzami całą kamienicę. Wciągnął więc brzuch i zaprosił Zuzię do środka. Dzieci jakoś tu się jeszcze mieściły. To były skarpetki od babci Dany. Zuzia z trudem panowała nad płaczem. Delfiny, moje ulubione. Wczoraj w nich chodziłam i przedwczoraj w nich chodziłam i przedprzedwczoraj w nich chodziłam i dzisiaj też chciałam, ale zginęły. Tym razem Zuzia ryknęła płaczem. Detektyw Pozytywka patrzył na nią stropiony. To musiały być naprawdę ładne skarpetki, skoro Zuzia i wczoraj w nich chodziła, i przedwczoraj w nich chodziła, i przedprzedwczoraj w nich chodziła, i dzisiaj też chciała. Wiem! Detektyw Pozytywka podskoczył nagle do góry. Idziemy! Jak się okazało, nie musieli daleko iść. Na tym samym poddaszu, tuż obok agencji Różowe Okulary, był mały korytarzyk, a w korytarzyku drzwi do dwóch pomieszczeń. Jedne drzwi kusiły napisem toaleta, drugie zaś suszarnia. I do suszarni właśnie skierował swe kroki detektyw Pozytywka. Tu, pomiędzy płachtami białych prześcieradeł, wśród nogawek, rękawów i szalików wisiały moje skarpetki w delfiny! Krzyknęła Zuzia. A widzisz? Detektyw Pozytywka się uśmiechnął. To chyba sprawka twojej mamy. I wiecie co? Miał rację. Teraz ciekawe, czy zgadniesz, w jaki sposób detektyw Pozytywka domyślił się, gdzie należy szukać skarpetek w delfiny. Jeżeli już wiecie, ja się zamieniam w słuch i możecie mi powiedzieć, dlaczego detektyw Pozytywka domyślił się, gdzie są skarpetki w delfiny. Więc słucham Was.
Jeżeli dobrze zgadliście, to naprawdę wielkie brawa dla Was. Nadajecie się na detektywów. Jeżeli Wam się nie udało, tak jak autor powiedział, spokojnie, nie każdy na samym początku miał nosa do spraw detektywistycznych, więc przeczytam Wam rozwiązanie zagadki numer 1. Kto nosi skarpetki przez 4 dni z rzędu? Żadna mama by tego nie ścierpiała. Detektyw Pozytywka był pewny, że skarpetki znalazły się w koszu na brudy, w pralce, a może nawet już w suszarni. I miał rację. Dziękuję za wysłuchanie zagadki numer 1 i zapraszam Was serdecznie do filmiku z zagadką numer 2.